Dzień dobry się z Państwem. Jest już kolejny dzień. E, pospaliśmy sobie, więc jest fajnie. A teraz przyszliśmy sobie na śniadanko o jedenastej trzydzieści, więc też jest fajnie. Już dostaliśmy soczki. I uwaga, patrzcie, jakie piękne, świeżo wyciskane.
Ale Porszawa tam pocisnęła.
O, blachara się Kasi włączyła. I uwaga, patrzcie, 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 Kasia dostała szakszukę. Andrzejek ma awokado, jajko. Ej, co Kasia, fajnie, co?
No chill. Powin- moglibyśmy dzisiaj rano przed południem zwiedzać, ale trochę mi się nie chce.
A teraz...
Więc zjemy i potem pojedziemy w okolice, gdzie mamy potem autobus do Harrego Pottera.
No, będzie fajno. Ciepło jest, strasznie. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie jest patelnia betonowa. I no, ogólnie rzecz biorąc ładnie. Ale ciepło. I to jest wpyte ludzi.
Myślę, że ten park obok jest fajniejszy, ale teraz nie mamy za bardzo czasu, żeby go zwiedzać, bo... Czy zwiedzać, żeby po prostu się nim przejść. <laughs> No bo mamy określ- o określonej godzinie autobus na Harrego Pottera.
No.
Ale jesteśmy przy Buckingham Palace, więc może Andrzej wam pokaże.
Uwaga.
I ja myślałam, że przy tej bramie stoją tacy ci panowie tak fajnie ubrani.
Ta straż konna.
Ale to chyba nie tu.
Czy niby też, ale jakoś nikogo nie widzimy. No ogólnie ładno jest, no. Ale tutaj już jest naprawdę wpyte ludzi. Ale za to komunikacja łatwa, co?
No to prawda, to metro jest tutaj wygodne.
Jest klimatyzowany.
Czy może się nazywać metrem, skoro nie jeździ pod ziemią? Czy metro z zasady nie jeździ pod ziemią? Czy po prostu metro to szybki pociąg? Czy taka S K M-ka to nasze metro? No bo to jest szybka kolej miejska. Ale mamy też metro, metro.
Metro powinno mieć... Metro powinno mieć metrowy wagonik? Haha.
<laughs> Miliony pytań bez odpowiedzi.
No właśnie, to w ogóle jest przecież napisane na tym znaczku e, underground, a jedzie, a jedzie overground, więc takie trochę ściema, co?
Underground. Ale to nie jest underground. <laughs>
No i tak, to pewnie się przejdziemy.
Kasia szuka koni. Gdzie są te konie?
Kasi, za tobą jest pan, a, pani, a nie, to lew, sorry. To trzyma sierp jakiś, nie wiadomo o co chodzi, ale nieważne. Ja bym powiedział, że priorytet na teraz to znalezienie czegoś zimnego do picia, co?
Ojejku, tak, no.
A pod Victoria jest Starbuń.
Starbunio? To idziemy. <laughs> Jest tu masakrycznie głośno. Ale rozumiem podekscytowanie, bo już weszliśmy i jesteśmy w food hallu, który jest stylizowany. Andrzej nie ogarnął, że to Starbucks, a to jest Starbucks. Ale
Można w nim kupić e, butterbeer... Nie, but...
piwo kremowe, tak?
Nie, but, butterbeer latte, no coś takiego, czyli to piwo kremowe latte, no, stylizowane na Harry Potter, nie?
Ale najistotniejsze w tej sali myślę, że jest ten smok.
Jest smoka z tyłu, widzicie przy wejściu stoi opakowanie od czekoladowej żaby. Nie no, czad jest. Klimacik fajny. Kasi się podobuje.
No czaderski jest, kurde, no jakie detale, w sensie, no on, wy-, no jak z filmu wygląda.
I chodzą tutaj dzieci przebrane w szatach i w ogóle.
No, kupimy sobie krawat?
Kasia, robiłaś sobie test, do którego domu przynależysz?
No, a czy wiadomo jak trzeba odpowiadać, żeby wyszedł Gryffindor.
Ale tak... No to trochę lipa, powinnaś odpowiadać szczerze.
No to pewnie by mi wyszło jakieś Hufflepuff czy coś takiego.
Ja sądzę, żeby mi wyszło Slytherin.
Slytherin?
No bo takie mocno...
Robiłeś już kiedyś i to by wyszło albo Hufflepuff, albo... Re-, nie, Hufflepuff ci, ci wyszło, bo to takie ciapcie miłe. <laughs> No, ale w ogóle zobaczcie, w sensie wiadomo, jestem tym Gryffindor, ale te zielone rzeczy ze Slytherinu też super wyglądają.
O. No.
A ostatnio się polubiłam z zielonym, więc może dopuszczę się małej zdrady. Zobaczymy. Ale przez sklepik chyba przejdziemy na końcu, co?
No.
Idziemy zwiedzać? No to w tamtą stronę.
Your attention, please. I'd like to say a few words. Eternal glory. That's what awaits the student who wins the Triwizard Tournament. But to do this, that student must survive three tasks. Three extremely dangerous tasks. And let me be clear, if chosen, you stand alone. The Goblet of Fire. Anyone wishing to submit themselves to the tournament need only write their name upon a piece of parchment and throw it in the flame before this hour on Thursday night. Do not do so lightly. If chosen, There's no turning back. As from this moment, the Triwizard Tournament has begun.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, three and a half, two, one and three quarters.
Four, three.
Yes!
Poczyniliśmy, Andrzeju, co?
Zakupy.
Mamy pamiątki, mamy sweterki takie jak nosił Harry, ale czad, no nie?
No.
I zobaczcie, tutaj jest peron i normalnie stoi pociąg. Ale super.
Jesteśmy świetni w kupowaniu pamiątek.
Tak, no. Zrobimy potem film taki chyba zbiorczy, co? Z pamiątkami z Pottera i z Diddley Squat, bo tego trochę jest.
Teraz czekamy, żeby wejść do pociągu.
Do pociągu! Food hall wygląda świetnie.
To jest nie food hall, to jest tylko lunchownia taka.
Znaczy, to jest taka lunchownia pomiędzy, tak, ale wychodzimy na zewnątrz i zwiedzamy dalej. Trochę wolno nam idzie to zwiedzanie, a wiecie, autobus jest o konkretnej porze, więc musimy się trochę sprężać. O, ale czad! Domki przy Privet Drive i macie autobus. I tutaj jest fragment taki jakby... To chyba było, to był most, no nie? Prowadzący do Hogwartu, ale czad! I macie też szklarnię, gdzie są mandragory. Ale ekstra. Weszliśmy na chatę, są schody i jest sala pełna listów.
Mine!
I'll be right into you.
Jej! Napompowana ciotka! Kuchnia Dursley.
Not to be rude or anything, but this isn't a great time for me to have a house elf in my bed.
O, zgredek. Uwielbiam zgredka. Fajnie, fajnie. A teraz idziemy zobaczyć mandragory. Przyszliśmy na zajęcia z panią Pomfrey. Będziemy przesadzać mandragory. Tam jest, słuchajcie, kilka takich, które można podnosić i właśnie zamierzamy to zrobić, ale czad. Pięknie to wygląda. Ale czad.
A? Jeszcze wszystkie lokacje były wybudowane.
No nie, to jest niesamowite, że takie rzeczy, słuchajcie, powstają do filmów. A jakie to jest gigantyczne, to nawet sobie nie wyobrażacie. Naprawdę powiem wam, że chodzę i nie mogę wyjść z podziwu, że wszystkie takie rzeczy się buduje pod film. Jezu, jaki to musi być nakład finansowy, w sensie to łatwo sprawdzić, ile kosztowało wyprodukowanie Harry'ego, ale no niesamowite, ile to jest pracy.
If you look at the marble paper, it creates pattern, so we
Ale czad.
No. Jesteśmy na Przekątnej. <laughs> Andrzej jest mistrzem pieczątek.
Zobacz, jakie ładne.
<laughs> No ale czad. Tu kociołki. Ollivander. Jest, są, jest, jest Ollivander, ale najważniejsze rzeczy chyba dzieją się tutaj. Czyli mamy sklep braci Weasleyów.
Dobra, co tam się dzieje? Jak to się dzieje, że ten królik znika? Widać co? O, nie pokazuję wam tego. Dobra, to jeszcze raz. Nie ma królika. I zobaczycie, że zaraz będzie królik. I jest królik. <laughs> I za chwilę znowu zniknie.
Magic.
<laughs> Tam jest pewnie jakiś magnes czy coś, nie? Ej, no czad. <laughs> Sklep Weasleyów jest najfajniejszy na ulicy, no nie?
Ale detale są. No.
Niesamowite to jest. O, zmienia się oświetlenie, ale czad. Jeszcze ta muzyczka, ale klimat. Normalnie, słuchajcie, wrócę do domu i będę oglądać wszystkie części Harrego Pottera w moim sweterku. Będę wyglądała jak Harry Potter. Zobaczcie, ile różdżek. Ale czad. Czy to jest koniec naszej podróży? Dotarliśmy do sklepu. O tak, no. No dobra, moi drodzy, więcej pamiątek.
Mamy godzinę do autobusu. Jeszcze musimy zjeść.
Zniesiemy to. <laughs> Dzień dobry, moi drodzy, witamy się. Przychodzimy, żeby się pożegnać, o tak. <laughs> Za chwilę przed nami kolejny dzień, ale co do Harry'ego, słuchajcie, podobało nam się bardzo.
Wszystko.
Podobało nam się wszystko, kupiliśmy bardzo dużo pamiątek, film z tym będzie na kanale tak osobno dla zainteresowanych. Powiedziałabym, że to takie miejsce dla serio takich fanów fanów, no bo wiecie, to, to nie jest takie centrum rozrywki, nie znajdziecie tam rollercoasterów i innych dziwnych, szalonych rzeczy, to są po prostu fragmenty planu zdjęciowego i informacje o tym, jak film powstawał. Moim zdaniem ekstra, no ale my na tym punkcie jesteśmy trochę zboczeni, mamy zresztą przecież do wszystkich części filmów Blu-raye z takimi dodatkowymi, dodatkowymi materiałami, więc jakby część tych informacji w sumie, które tam były, my widzieliśmy.
Making of, no. My widzieliśmy.
Ale no, my jesteśmy.
Lubimy Harry'ego.
<laughs> Tak, także tak. Jeżeli chodzi o końcówkę wczorajszego dnia, no to tak jak słyszeliście, albo może nie, bo nie wiem, co się znalazło w filmie, jak dotarliśmy do ostatniego sklepu, mieliśmy już trochę mało czasu. Mieliśmy jakieś czterdzieści minut do naszego autobusu, co było trochę stresujące, czy tam około y, godziny. Kolejka do kas była gigantyczna.
Staliśmy tam jakieś dwadzieścia pięć minut.
Tak, pani mówiła, że będziemy czekać dziesięć, ale było dłużej. Było dwadzieścia pięć minut i mm, nie starczyło nam przez to czasu, żeby zjeść coś w, w food hallu, a szkoda.
A to słabo, no bo te food halle są stylizowane i są jakieś tam potrawy ze świata Harry'ego i nie mieliśmy czasu ani w połowie tego turu, gdzie jest ten Backlog Cafe, ani nie mieliśmy czasu na ten food hall, który znajduje się na końcu całego turu. No, więc
Może kiedyś jeszcze wrócimy, słuchajcie.
złapaliśmy tylko kanapkę w Starbucksie, bo nie było kolejki i o, i dzida.
Tak, i pobiegliśmy do autobusu. Yy, także tak. Yy, no i kupiliśmy coś takiego, nie chcemy tego przewozić. To jest podobno oranżatka po prostu, tak?
Tak.
Taka Harry Potterowa. Więc uwaga, teścik. Andrzej, zostań naszym testerem. Chłodziła się w lodówce całą noc.
Uuu, pachnie imbirowo trochę.
Ojejku, o to już wiem, że to mi nie posmakuje. Ja mam wrażenie, że cynamon w tym czuć też.
Taki świąteczny napój. Dobre. W sensie dziwne. Dobre. No nie wiem.
<laughs> Dobre, dziwne, dobre.
Słodka woda musująca. Ja patrzyłem, że to jest
Nie mój smak totalnie. To mi się kojarzy ze smakiem jakiegoś ciasta.
wod... Wiem z czego, czym to się kojarzy.
Piernika po prostu chyba.
To smakuje jak te... E, nie pokazujesz mnie, syropki e, e, śniadaniowe w Stanach.
Sorki.
Wiesz czemu? Bo to jest też nasy- słodzone syropem glukozowym, a tam było... Tam w Stanach nie mieliśmy tego e, syropu klonowego często, bo jest droższy, tylko był właśnie ten kukurydziany, więc to jest ten...
Tylko był kukurydziany.
Składniki to jest woda gazowana, właśnie ten syrop glukozowy, sok gruszkowy i jakieś aromaty, nie?
Gruszki moim zdaniem w tym w ogóle nie czuć. To mi się kojarzy z, z takim czymś jakby a la piernik albo coś takiego.
No bo jest jeszcze sfermentowany ten e, imbir. Znowu z gluko- syropem glukozowym, nie?
No. Także taka ciekawostka, e, moi drodzy. A teraz się już z wami żegnamy. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Możecie też kliknąć w dzwoneczek. A gdyby coś was ominęło, to ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa filmy. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!